Na warszawskiej giełdzie osłabione dwudniowymi sporymi spadkami byki zaczęły czwartkową sesję bez animuszu. Główne indeksy zwyżkowały na otwarciu po około 0,4 do 0,6%, ale handel w trakcie pierwszej godziny przebiegał w dość nerwowej atmosferze i nie obyło się bez chwilowego spadku WIG-20 poniżej 2500 punktów. Później nastroje się nieco poprawiły i wskaźnik ten utrzymywał się na poziomie o 8 do 0,9% wyższym od środowego zamknięcia. Jednak siła byków koncentrowała się głównie na papierach trzech spółek. Akcje PKO zyskiwały o 2 do 2,8%, walory PKN Orlen rosły po około 2%, a PKO zwyżkowały o nieco ponad 1%. Orlenowi pomagał wzrost cen ropy naftowej powyżej 87 dolarów za baryłkę. Bardzo słabo zachowywały się natomiast akcje KGHM, które przez większą część dnia pozostawały pod kreską, tracąc co prawda niewiele, bo około 0,2%, ale przy bardzo dużych obrotach, najwyższych na rynku. Na niewielki plus udało im się wyjść dopiero na 2 godziny przed końcem dnia. Końcówka sesji przyniosła zdecydowany przypływ optymizmu i WIG20 zwiększył swoją wartość ostatecznie o 1,9%, WIG wzrósł o prawie 1,5%, wskaźnik średnich firm zwyżkował o 0,7%, a sWIG 80 również o nieco ponad 0,7%. Obroty wyniosły 1,5 miliarda złotych. Dziś więc mieliśmy chwilę odpoczynku po bardzo nerwowych dwóch dniach związanych, wynikających z problemów finansowych Grecji i dyskusją na temat pomocy ze strony Unii Europejskiej i Międzynarodowego Funduszu Walutowego dla tego kraju. Roman Przasnyski, główny analityk GoldFinance.